Zmierzamy do leśnej pętli przygód. I słuchajcie, tutaj wszędzie przy ulicy można sobie stawać samochodami i są, i są parkomaty, można sobie wykupić. Nie ma kompletnie samochodów. My czekamy, patrzymy, gdzie jest to wejście w ogóle, bo to już powinno być gdzieś tutaj.
Zawalony dom.
Stoi to i więc być może tu. Okej, jesteśmy. Tak to wygląda. Wszyscy robią zdjęcia sobie tutaj tego planu. Są dwie ścieżki, krótsza i dłuższa. Zaznaczono tutaj na niebiesko i na czerwono. Wyruszamy w drogę. Mam nadzieję, że przejedziemy wózkiem, bo to jest ciekawe. Nie, nigdzie nie znalazłam informacji, czy damy radę wózkiem. No ale idziemy. No i jak? Wózkiem na razie dajemy radę, ale oznaczenia generalnie są mega słabe. Nie ma strzałek, tylko czasem na drzewie są jakieś kropki, jakiś szlak. Tutaj mamy jakąś atrakcję. O Matko Boska!
To tu wózkiem chyba nie bardzo.
Chyba nie wiedziemy wózkiem. Jezu, nie wiedziałam, że to się tak rusza. A, i co zrobimy? Mikołajek idzie z mamą, chodź. No idź, bohaterze. Dobrze ci idzie, super, trzymasz się. Tak, mamie idzie gorzej od ciebie, bo jeszcze patrzę w telefon. Można sobie cupnąć na krzesełkach. Pozostałość po średniowiecznym grodzie. Pełno pokrzyw naokoło, trzeba uważać z dziećmi. Tak. No i gdzie my idziemy? Donikąd? To wygląda. Zero oznaczeń, nie wiem, czy to jest stanowisko archeologiczne, czy o co chodzi, ale my się jednak wracamy. O, tam jest taka łódka, którą chcemy zobaczyć. I zresztą tutaj jest strasznie źle z wózkiem przejechać. No z wózkiem nie polecam w ogóle, jakbyśmy wiedzieli, to chyba byśmy się nie wybrali, bo, e, bo Laura nie lubi dużo chodzić. No. Przewracamy się. Nie do łódki, doszliśmy do łódki. Wow, sukces. Zaraz będziemy patrzeć, gdzie w ogóle i w jaki sposób iść dalej.
To nie do łódki wchodzi wejść? Tu jest wejście, popatrz.
Wow, dziura.
Tu jest wejście. I do góry, Niunia. Tylko uważaj na główkę. Na główkę.
Okej, znaleźliśmy kolejną atrakcję. Bunkier. O, takie wejście dość ciężkie, a Mikołaj już się wdrapał.
To za ma być bunkier.
Bunkier. Nie schodź, kochanie, sam, bo to jest masakra jak stromo. O, co, siądź sobie tu. Cześć! Ławka. No taka atrakcja zrobiona na bunkrze starym. Prawdopodobnie wojennym, tam zaraz poczytamy na dole. Właśnie chciałam zobaczyć takie coś, bo tutaj na wybrzeżu jest pełno takich pozostałości powojennych. Bunkrów i tak dalej.
Do Bobolina żeśmy nie dotarli na razie. Rowerami ostatnio do tych bunkrów. Także tutaj widzimy, ale ciekawe. O, jest tutaj okno chyba, można zajrzeć do środka i w ogóle przeczytać. Także ja idę. Tutaj sobie można pochodzić po takim torze przeszkód. Okej, tutaj jest historia. W skrócie, zbudowany w czasach niemieckiej trzeciej Rzeszy i jego przeznaczenie nie jest dokładnie znane. Być może w środku znajdowała się broń, być może jakieś urządzenia do radiolokacji. I taka ciekawostka jest, że ma takie małe okna i nie ma drzwi. Nie ma drzwi. Może był jakimś schronem, tak naprawdę nie wiadomo. Idziemy. Jednak zrezygnowaliśmy z dłuższej trasy. Nie ma tam wiele atrakcji. Eee, nie jest to oznaczone, nie jest to dla nas na ten moment. Jak dzieci będą większe, byśmy sobie mogli błądzić po lesie, ale teraz wydaje mi się, że najlepszą opcją była rezygnacja i pójście ścieżką krótszą. Nie jest to takie łatwe przejście po tych drzewach. Drzewo świeżo powalone w sumie. Uuu. Dacie radę?
Dajemy, dajemy.
O! Polana Mchów, tak się nazywa ta atrakcja. Jest kółko, na którym można pewnie siąść albo przejść. I są mchy faktycznie, tam rosną pod drzewami. Tu rosną, tam rosną. To co, odpoczywamy chwilę, co?
No jeździmy tu w kółko.
To jest kolejna atrakcja narysowana na tej mapie. Opisana jako brama. No, więc tak to wygląda. A tam jest morze. Nie szliśmy, bo byliśmy w sumie na takiej dzikiej plaży kiedyś rowerami. A jak pójdziemy gdzieś nad morze, to musimy zabrać z samochodu zabawki, żeby dzieciaki sobie siadły i pobawiły się. Ale no fajna sprawa, że tutaj można do morza dojść, nie jest daleko. A my już zmierzamy w stronę łodzi, z powrotem i samochodu. A jeszcze pod koniec może damy radę zobaczyć jakieś dwie atrakcje. No słuchajcie, tak podsumowując, niespecjalnie. E, nie żeby przyjechać specjalnie, my przy okazji zobaczyliśmy Mielno, idziemy jeszcze teraz na plażę prawdopodobnie. Także Mm, nie żałuję, że tak powiem, żeśmy przyjechali, ale jakbym miała specjalnie dla tych atrakcji tutaj przyjechać, to, to nie za bardzo, no chyba że tak bardzo mocno lubicie leśne klimaty, nie macie tego na co dzień, to może i warto. Z orzeszek jeszcze będzie szyszka. Okej. To jest, synku, taki orzech w powiększeniu. Chłopaki weszli. Tutaj jest nawet do postawienia stopy, można wchodzić sobie do środka. Tam są takie ławeczki zrobione, że można sobie usiąść i odpocząć. Cześć! No dość wysoko, a popatrzcie, tu jest jeszcze skarpa, także na dzieci trzeba uważać.
Drogą z nią tylko jedzie.
Jest narysowane. Jest pokazane, jak wygląda świerk.
No, korzenie jak nie wiem co.
Koniec. Chodź, synku.
Mm.
To nam zrobi. A i na koniec ścieżki przygód mamy jeszcze taką, daj rączkę, taką trasę do pokonania. E, Mikołaj, czy jesteś zadowolony z dzisiejszej wycieczki? Fajnie było?
O, to jest pamiątka.
To jest pamiątka?
O,
Co to jest?
złama. Ble.
Okej, nie tylko Laura potrzebowała odpoczynku. Proszę bardzo. Czyli opłaca się przyjechać z dziećmi do tego lasu przygód.